Dobra, wracamy z obozu od pana Leszka Kucharskiego i Zbigniewa Pietkiewicza. Mario, jakim jesteś nastroju?
Nie, no w nastroju jestem rewelacyjnym. Obóz, kompletna petarda. Było niesamowicie. Pan Leszek, kwestie techniczne, tak techniki. Pan Zbyszek, kwestie mentalne, nastawienie, motywacja. Rewelacyjny duet. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się, że będzie aż tak fajnie, tak? Ja prezentuję ten poziom, załóżmy średniej trzeciej ligi. Tak się trochę bałem, że będzie gro dzieci, ale byli sparring partnerzy z drugiej, nawet z pierwszej ligi, także nagrałem się na różne style, na ofensywne, nawet na defensywę, pograłem na chopa. Jestem strasznie zadowolony. No i jest tylko jeden problem, tak? Za krótko. Chciałoby się, żeby to dłużej trwało. Niestety codzienność wzywa.
Tak, tylko jeden weekend zaliczyliśmy, 3 dni od piątku do niedzieli, ale to polecam naprawdę każdemu, żeby zobaczyć ten ewenement takiego jakościowego treningu profesjonalnego, bo tam naprawdę się dzieje i widziałeś, Mario, coś takiego gdziekolwiek indziej?
No ja za dzieciaka na obozy jeździłem, ale to bardziej wyglądało w ten sposób, że trener rzucał piłeczki, czy może bardziej instruktor, macie, odbijajcie, tak? Zagrajcie to, zagrajcie tamto, zagrajcie to i zajmował się swoimi sprawami. Tutaj pan Leszek czy pan Zbyszek ciągle aktywnie uczestniczyli w treningu. To też może powiem o tym, tak? Była sala podzielona na 4 części. Na pierwszej części byli sparring partnerzy. 6 ich było?
Tak.
6 sparring partnerów. Piotr prowadził sesję sparring partnerów. Na kolejnej części był pan Zbyszek, który prowadził normalne treningi.
Pomiędzy zawodnikami podpowiadał
Dokładnie. Dokładnie. Na samym końcu był pan Leszek, który grał na piłki, miał też swoich 3 sparring partnerów, którzy po prostu narzucali piłki innym zawodnikom.
i narzucali, tak.
Bardzo kompleksowe podejście, bardzo dobry dobór sparring partnerów. Sekundkę wyprzedzę.
No tutaj traktor, jesteśmy na polnej drodze prawie.
Traktor, dobra, udało się. Pewnie nie widać tego. Bardzo dobry dobór sparring partnerów. Grałem z zawodnikami na moim poziomie, także kompletna petarda.
2-3 treningi dziennie na takim poziomie powodują już niezłe zakwasy. Człowiek sobie uświadamia, że jednak ma jakieś tam ograniczenia. Dochodzimy do takich jakichś konkluzji, że trzeba niektóre rzeczy poprawić, niektóre wyeliminować. Dużo rzeczy też na pewno się tutaj nauczyliśmy. Od każdego sparring partnera mogliśmy uzyskać porady, zróżnicowanie stylów i czopiarze, i ofensywni zawodnicy, zawodnicy ofensywni grający w różny sposób, leworęczni, praworęczni. Mario, jak oceniasz w ogóle sparring partnerów, ich nastawienie może?
Fajne pytanie. Sparring partnerom też się bardzo obóz podobał, więc też byli zaangażowani.
Uważam, że na przykład, nie wiem, jakie jest twoje zdanie, ale jeśli chodzi o mnie, w trakcie mojej gry dawali mi rady, jak mam rękę ustawiać, byli bardzo zaangażowani i też czuli się jak gdyby częścią tego obozu. Także bardzo fajnie.
Tak, ja też to odczułem, że bardzo dużo podpowiadali, bardzo fajnie ustawiali grę, wymyślali dużo elementów, które były nastawione tylko na nasz styl, dopasowane do tego, co my byśmy chcieli poprawić. Widząc nas z boku, wiedzieli, jak to ustawić. Pan Zbigniew Pietkiewicz chodził z boku, podpowiadał też po kolei i też jest bardzo fajnym człowiekiem, który mentalnie nastawia. Już samo to, że psycholog sportowy jest w stanie na obozie nastawiać mentalnie do tego, żeby motywacja była większa do treningu, żeby tutaj chęci były większe do treningu i no tylko się uczyć.
Dokładnie, tutaj też myślę, że warto wspomnieć parę słów o panu Zbyszku Pietkiewiczu. Ja z racji tego, że pochodzę z Warmii i Mazur, wiedziałem, że taka osoba jest, wpierw w Stawigudzie, potem w Lidzbarku Warmińskim, ale nie miałem z nim styczności nigdy osobiście i no, ten człowiek zafascynował mnie swoją osobą, swoją wiedzą, swoim podejściem. Mojego podejście jest takie, że robi wszystko dla dzieci. Jak dzisiaj z Darkiem stwierdziliśmy przy wyborze mieć czy być, no to on stwierdził, że być, tak? Poświęca się bardzo mocno tym dzieciom.
Dokładnie.
Gdyby taką samą czas pracy poświęcił w biznes, to byłby bardzo zamożnym człowiekiem, ale pracuje z pasji dla dzieci. No to też jest bardzo ciekawa osoba. Myślę, że każdemu polecam z taką osobą porozmawiać, bo no, konkluzje, które można wyciągnąć, są bardzo cenne w życiu.
Dokładnie. Całe nastawienie, cały obóz, wszystkie atrakcje, które można było tam dostać. Jedzenie. To dla mnie był tak na początek, myślę, będzie kuchnia powiedzmy podstawowa, tam domowa jakaś. Zawiodłeś się, Mario?
<laughs> Ja dużo po hotelach jeżdżę, takiej dobrej klasy i no ja tam <laughs> mam bardzo jakby ten apetyt taki no rozdmuchany smak, ale <laughs> podczas takiej ilości treningów, które były, no to nawet kanapka, tak, z masłem i dżemem i z herbatą za słabą.
No ale to było 8,5 twoje, no ale ogólnie tam, no mów.
Daj <laughs> mi tylko dokończyć. Nawet herbata była no niedoparzona, tak? Była za mało herbaty w stosunku do wody, ale to i tak było smaczne. Przy takiej ilości wysiłku po prostu wszystko smakowało, więc absolutnie jedzenie było dobre.
No bo, ale było kompletne, bo były owoce, warzywa, wszystkie takie dodatki, że naprawdę i banany, Na początku się wyposażyliśmy w jakieś tam dodatkowe owoce, warzywa sobie pokupowaliśmy, ale to z tego wszystkiego można było korzystać tutaj bezpośrednio w kuchni.
Tak. Tak. Można było spokojnie bez...
I tutaj panie kucharki bardzo miłe, jak ktoś miał jakieś dodatkowe potrzeby, na przykład Alex, który za Nutellą biegał, to też mógł dostać, <laughs> ale najpierw musiał obiad oczywiście zjeść.
Aha. O. <laughs>
Ale pan Leszek na koniec mu zabronił już tej Nutelli w niedzielę, żeby też był bardziej zdrowo się odżywiał, więc nawet na takie aspekty trenerzy zwracali uwagę, typu jak się zawodnicy żywią.
No. Tak, jak najbardziej jedzenie było bardzo okej. A jak sam obiekt, Darek? Jak ci się podobały łóżka, pokoje?
Po obiekt pokoje. No, taki standardowy internat, z którego korzystają dzieci w liceum. Myślę, że takich obiektów w Polsce jest sporo. Jeżeli chodzi o to, że tam powiedzmy materace były wygodne, ja się wyspałem.
Też się wyspałem. Oczywiście dla osób, które szukają luksusu, taki akademik, no to nie jest dobre wyjście, bo poduszki miały 20 lat.
Nie, no może nie 20. Były w jakiś tam sposób trochę zdezelowane, ale pościel była świeża, wszystko było pachnące, więc nie można tam w żaden sposób narzekać, tym bardziej za tą cenę, bo za cenę 180 zł to się płaci za hotel trzygwiazdkowy i się nie ma obozu, nie ma się trenerów, nie ma się niczego, jeszcze że wyżywienia też się nie ma, więc tutaj nie ma na co akurat zwracać uwagę i takie warunki przy specjalistycznym obozie, który jest prowadzony w ten sposób, to nawet ta cena według mnie jest i tak za niska, nie?
Wiesz, to ma swoją... Tak, była czysta, tak. No... Tak, też tak uważam. Cena była, nie chcę podawać warunków, za które byliśmy, ale cena była...
No i każdy, kto zadzwoni, to będzie wiedział.
Dokładnie tak, cena była bardzo atrakcyjna. No i gdyby nie to, tak, że niestety mam weekendy pozajmowane, no to chciałem się jeszcze właśnie wybrać, tak, na jeszcze jeden tydzień weekend. Niestety nie udało mi się, ale z pewnością za rok, tak już planuję, żeby na dwóch weekendach na pewno się tutaj na obozie pojawić.
No to jest naprawdę ciekawa inicjatywa, żeby jeździć na takie obozy, żeby korzystać z tego, żeby każdy chociaż raz do roku, czy tam na weekend, czy na dwa weekendy skorzystał, bo nastawienie w tym momencie do treningu na cały rok się zmienia.
Za 500 metrów skręć w prawo.
Tak jak pan Zbigniew Pietkiewicz mówił, że zawodnicy, którzy przyjeżdżają do niego na obóz, wiedzą wtedy przez cały rok, jak mają trenować, bo tutaj różnorodność tych ćwiczeń, które wykonywaliśmy, była olbrzymia, czyli nawet sam aspekt tego, że uzyska się dodatkową wiedzę, jak trenować, jak tutaj robić, szkolić kadry, jak się szkolą zawodnicy, którzy walczą później na arenach Polski międzynarodowych o mistrzostwa różnego rodzaju.
Skręć w prawo.
No to jest bardzo ciekawa rzecz, którą polecam każdemu.
Komu byś, Mario, polecił? Kogo? Może z imienia, nazwiska, zróbmy challenge.
Dalej prosto.
Kogo byś wysłał?
No to żeś teraz do pieca dołożył.
Ja mówię Konrad Gałecki. Jedziesz, Konrad.
No to Konrad to podstawowo, no.
Tak.
Dobra.
To jedziemy dalej, no. Teraz twoja kolej.
A ja też myślę, że Zbyszek Białecki mógłby się wybrać.
Zbyszek Białecki. Ja mówię Tomasz Wojtan ode mnie z klubu z czwartej ligi. Żeby weekend na to przeznaczył. Kto jeszcze? Może ze Straszyna ktoś.
Co tam są obozy, więc robione.
Więc oni tam na miejscu siedzą.
Tak myślę właśnie.
Kogo jeszcze byś wysłał? A byłeś w Straszynie na obozie?
A czy takim, wiesz, dochodzącym, tak, dochodzącym.
Dochodzącym.
Wiesz co, powiem ci tutaj, <laughs> nie mam za bardzo jak wziąć udziału w challenge'u, bo nie trenuję z dużą ilością osób, tak, bo ja prawie w ogóle nie trenuję.
No to z turnieju, no. Z turniejów na przykład u Erniego.
A wiesz co, to fajnie, że dodałeś to.
Kogoś.
Ja uważam, że powinna się zebrać nawet, znaczy mogłaby się zebrać grupa amatorów, tak? Tam na poziomie czwartej ligi.
No od Erniego jeżdżą, bo Ernie organizuje też, nie?
Tak, to zebrać po prostu jeden samochód i przyjechać.
Tak.
Ale myślę, że Konrad Gałecki i Zbyszek Białecki za rok tam z tyłu powinni siedzieć
I obserwować, patrzeć. Tomek Wojtan, no.
i Tomek Wojtan na przykład, tak.
No i Szymon Skóra, który miał jechać z nami, a nas wystawił.
No i Szymon.
No.
Darka w ogóle pozdrawiały dzieciaki 11-12 lat, które mówią, że go wszystkie recenzje oglądają, więc...
Tak, pozdrowienia dla Dawida.
Dla Dawida, tak. O, Dawid był skąd?
Tak, bardzo. Tutaj w Lidzbarku będzie grał teraz cały rok, czyli będzie na miejscu.
No tak.
Więc bardzo fajny chłopak, z którym sobie też potrenowaliśmy.
W ogóle tak zmieniając temat, ja jestem pod wrażeniem takich dzieciaków 11-12 letnich. Bardzo kumate dzieciaki, już wiedzą, czego chcą, mają cel w tenisie stołowym, to też na pewno w tym pan Zbyszek pomaga, ale jak dzisiaj Darek z tymi dzieciakami rozmawiało? Nawet z Dawidem.
No, bardzo ciekawie, no oni... Inaczej, też było takie podejście bardzo przyjacielskie w stosunku tutaj i do mnie, do Maria, czy byśmy nie chcieli zagrać, bo wieczorne treningi były takimi treningami sparingowymi i w czasie dnia tam powiedzmy umawialiśmy się na jakieś sparingi, żeby się sprawdzić. I to jest też bardzo fajne, że można tutaj poprosić kogoś, kogo się widzi z boku, że chcemy z nim zagrać, czy też nawet na treningu ty, Mario, mogłeś sobie wybrać zawodnika, z którym byś chciał jakiś jeden trening, czy tam dwa sobie przeprowadzić.
Tak. Trasa zaktualizowana.
I te nazwiska tutaj tych osób, które uczestniczyły w zajęciach, no naprawdę były zacne, więc polecamy i wracamy za rok.
Zacne.
Pozdrowienia.
Mam nadzieję, że z większą ekipą. Liczymy na was. Pozdrowienia, cześć.
Cześć, cześć.